Oferta warsztatów artystycznych prowadzonych przez Centrum Kultury i Sztuki poszerzyła się o pracownię rakietową w ramach warsztatów astronomicznych, pracownię filmową, a w niej warsztaty animacji, fabuły i reportażu oraz pracownię perkusyjną w ramach warsztatów muzycznych. Młodzież będzie miała okazję do zadowolenia, bo wyposażenie nowych pracowni naprawdę robi wrażenie.
W tle, za moimi plecami aparaty fotograficzne, które są aparatami do filmu, a nie do fotografowania. Fotografowanie też, ale nade wszystko jest to pracownia filmu i animacji dwóch dżentelmenów, pana Roberta Turło, tczewianina, który będzie prowadził zajęcia związane z rysunkiem, z animacją, i pana Andrzeja Mańkowskiego, który będzie zajmował się filmem fabularnym i filmem dokumentalnym, czyli będzie trochę kontynuował to, co już zaczął w roku 2012, kiedy zorganizowaliśmy pierwsze warsztaty. A teraz już tak naprawdę ruszamy z kopyta, chciałoby się powiedzieć, bo mamy sprzęt. Natomiast same zajęcia, daj Boże, może jeszcze w tym roku, musimy popatrzeć, jak to wygląda w naszych budżetach, a już na pewno od stycznia.
Ucieszą się z pewnością miłośnicy astronomii, bowiem tutejsza pracownia została wyposażona m.in. w wysokiej klasy teleskop, który wraz z wyposażeniem kosztował około 10 tysięcy złotych. Będzie tam teraz można budować m.in. rakiety. Jest również coś dla tych, którzy lubią patrzeć w gwiazdy.
Lubią patrzeć w gwiazdy, ale uściślijmy, czy chodzi tu o piękne kobiety gwiazdy, czy chodzi tu o Hollywood i gwiazdy hollywoodzkie? Nie, tu chodzi o inne gwiazdy, tu chodzi o takie, które naprawdę jaśnieją na firmamencie nieba. To jest, może tak odkręcę to urządzenie w tę stronę. To jest bardzo nowoczesny teleskop, który został zakupiony dzięki grantowi Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Dodam, że pracownia filmu i animacji również została wyposażona dzięki temu grantowi Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. To jest program Infrastruktura Domów Kultury. I to urządzenie jest połączeniem teleskopu z komputerem. Ja może tak sięgnę tutaj, nie wiem, czy będę w kamerze widoczny, ale o, tutaj jest takie drobne urządzenie, które wygląda bardzo niepozornie. Wygląda jak pilot do telewizora. Jeżeli zaprogramujemy na tym komputerze Na przykład patrz w jeden punkt, to potem ten komputer automatycznie przesuwa, zgodnie z ruchem Ziemi, przesuwa całe urządzenie. I w ten sposób zawsze widzimy punkt obserwowany. To urządzenie jest bardzo czułe i ono tak naprawdę bardzo, bardzo przybliża. Bez komputera to ciało niebieskie by nam cały czas uciekało. Ono się w ten sposób obraca, jest na specjalnych takich silniczkach i w ten sposób będziemy mogli zawsze, a miłośnicy astronomii zawsze będą mogli śledzić ich ukochany obiekt, ukochaną gwiazdę, o której pani wspominała. Tutaj jest takie bardzo ciekawe lustro. Może to nie będzie zbyt pięknie wyglądało, bo jeszcze jest tutaj w takich papierkach specjalnych, delikatnych, które zabezpiecza całe lustro, ale proszę sobie wyobrazić, że w ten teleskop nie patrzy się do góry, tylko patrzy się o tu. O, tak tu widać. Więc patrzy się trochę z boku, zdejmuje się taką oklapeczkę. Tutaj jest oko, tak widać. Tutaj sobie zaglądamy w ten sposób. I to jest dość dziwne, że patrząc tu widzimy dokładnie to, co <laughs> jest tam. Ale taka jest uroda tego teleskopu. <laughs> W Tczewie jest cała grupa znakomitych astronomów, którzy specjalizują się w obserwacji Słońca. Jedne z najlepszych obserwacji Słońca na świecie są przeprowadzane tu w Tczewie. Jeden z młodych dżentelmenów, który obserwował Słońce i robił zdjęcia, osiągnął ogromny sukces. Jego zdjęcia zostały uznane najlepszymi zdjęciami na świecie. I tak wielkie instytucje jak instytucje naukowe, NASA i tak dalej, i tak dalej, proszą tegoż młodego człowieka tu z Tczewa o to, aby przesłał im te fotografie, które sam wykonał.
To nie koniec nowości w CKiS. Na sali widowiskowej, która wkrótce zostanie udostępniona widzom, pojawiło się również nowe nagłośnienie. Z kolei niedoposażone dotąd pomieszczenia piwniczne udało się wyremontować i doposażyć dzięki dofinansowaniu z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, budżetu miejskiego i firmy Eaton Truck Components w Tczewie. Samo stworzenie nowych pracowni kosztowało ponad 150 tysięcy złotych.
O, to jest bardzo ładne.
Kolorystycznie.